Pamiętajmy, to Stwórca powołał wszechświat, który jest zjednoczoną, kochającą całością. Wszystko we wszechświecie jest połączone poprzez energię i wszystko wibruje na różnych częstotliwościach. Mimo że są przeciwieństwem, niskowibracyjne obszary mogą sąsiadować we wszechświecie tuż obok światów o wysokich częstotliwościach. Z tym, że te wyższe nie są zauważalne przez te, których iluzja opiera się na tak zwanej materii. Świat trzeciej gęstości swym powabnym urokiem przyciąga różne rozumne istoty z całego wszechświata. Rzeczywiście, piękna jest nasza planeta. Musimy sobie jednak uzmysłowić, że żyjemy w świecie, w którym jesteśmy nieustannie bombardowani energiami o niskiej częstotliwości, trzymające nas w pułapce i uniemożliwiające połączenie się z wyższymi wymiarami nas samych i innych. W konsekwencji żyjemy na planecie, która jest wypełniona dysharmonią i cierpieniem.
Żyjemy w dualistycznym wszechświecie, co oznacza, że mamy dwie przeciwstawne energie, które wzajemnie na siebie oddziałują. Nazywamy je siłami ciemności i siłami światła. Ciemne siły reprezentowane są przez strach, zmartwienia, wątpliwości, niepewność, brak pewności siebie i inne negatywne myśli. Siły te nie chcą, abyś odniósł sukces w życiu. Chcą, abyś bał się o swoją przyszłość, aby twój umysł nie mógł skupić się na niczym innym. Natomiast siły światła są reprezentowane przez miłość, współczucie i empatię. Siły te są pozytywnymi myślami, które chcą pomóc ci odnieść sukces w życiu. Twój podświadomy umysł będzie słuchał jednej z nich, ale nie będzie słuchał obu naraz. Ciemne siły starały się, abyśmy utknęli w ograniczonej świadomości, która pozwala nam postrzegać tylko około 5% naszej rzeczywistości. Robią to od tysięcy lat, manipulując naszymi umysłami poprzez media, system edukacji, politykę, religię, żywność i podaż pieniądza. Głównym celem ich systemu kontroli jest utrzymanie ludzkości w stanie zniewolenia i ułudy poprzez utrzymywanie nas w zniewoleniu poprzez strach, ignorowanie naszej intuicji, przeszkadzanie w rozwoju duchowym, posiadanie kontroli nad naszym postrzeganiem rzeczywistości. Ciemne siły to bardzo mała zbiorowa grupa niezwykle inteligentnych i wysoce zaawansowanych technologicznie istot, które odwróciły się od boskiego źródła i wykorzystują swoją władzę nad ludzkością do wywoływania wojen, kontrolowania poprzez media i inne narzędzia oraz utrzymywania kontroli nad wami poprzez kontrolowanie waszych dostaw żywności.
Aby wyzwolić się z tej formy niewolnictwa, musimy najpierw być w stanie zidentyfikować je, gdy je widzimy. Musimy zdać sobie sprawę, że nie mają one na sercu naszego najlepszego interesu, ale raczej dążą do zdobycia większej władzy poprzez naszą ignorancję i strach.